Dzień dobry, nazywam się Michał Kędziora, jestem mentorem z zakresu styl osobisty w programie Do Pierwszej Pracy. Chciałbym Wam pokazać trzy rzeczy, które osoba rozpoczynająca pracę powinna mieć w swojej biurowej szufladzie, które bywają przydatne w takim codziennym biurowym życiu. Zacznę od pasty do butów i ściereczki. To jest taki gadżet, który jest szczególnie ważny, jeśli nosimy skórzane buty. Sezon jesienno-zimowy bywa czasem niszczący dla butów. W ciągu kilku minut za pomocą dobrej pasty odpowiednio dobranej do koloru skóry, ściereczki można buty doprowadzić do należytego stanu, odświeżyć je, nadać im blasku. Zupełnie inaczej buty zadbane wyglądają. Wiele osób mówi, że buty są wizytówką eleganckiego mężczyzny, eleganckiej kobiety i faktycznie tak jest. Ten gadżet nam w tym pomoże. Druga rzecz, bardzo ważna w przypadku ciemnych tkanin, rolka z taśmą klejącą, która zbiera pyłki, zanieczyszczenia. Dotyczy to szczególnie garniturów, płaszczy w kolorach takich jak czerń, granat, grafit. Pyłki, które się zbierają od kurzu, od sierści. Za pomocą tego gadżetu wszystko to zbierzemy w ciągu kilkunastu sekund. Bardzo przydatny gadżet. Trzecia rzecz, która bywa przydatna w takich sytuacjach niespodziewanych, niespodziewane spotkania. Jesteśmy ubrani w mniej formalny sposób, nie każdy jest zobowiązany nosić na co dzień strój z krawatem, ale są sytuacje, kiedy ten krawat należy założyć. Warto mieć w szufladzie taki krawat, który pasuje do wszystkiego, uniwersalny, kolorystycznie, stylistycznie i gładki krawat w kolorze granatowym spełnia te warunki i warto go mieć w szufladzie. Przychodzi moment niespodziewanego, eleganckiego spotkania, na którym należy wyglądać elegancko. W ciągu kilkunastu sekund można zawiązać krawat, założyć pod szyją, wyglądamy zupełnie inaczej. W przypadku pań dobrym dodatkiem, alternatywą do, dla krawata będzie granatowa apaszka i też warto tą, ten dodatek mieć w swojej szufladzie biurowej. Pokazałem Wam trzy podstawowe rzeczy, które warto mieć w swojej biurowej szufladzie. One bywają przydatne w życiu codziennym biurowym. To oczywiście nie wyczerpuje tematu. Jeśli posiadacie odpowiednią przestrzeń w biurze, warto mieć również zapasową koszulę, najlepiej w kolorze białym. Jest ona na tyle uniwersalna, że pasuje do wszystkiego. Przydadzą się również zapasowe buty. Jeśli chcecie się dowiedzieć więcej, zapraszam na mój profil.